Dziś w programie w Grudziądzu trwa realizacja projektu, który ma podnieść jakość kształcenia w grudziądzkich placówkach. W ostatnich kilku latach Centrum Kształcenia Praktycznego w Grudziądzu dzięki funduszom unijnym wzbogaciło się o wysokiej klasy urządzenia. Wszystko po to, by uczniowie, którzy odbywają tu praktyki, byli dobrze przygotowani do podjęcia pracy. Do grudziądzkich szkół zawodowych i technicznych płynie kolejny strumień pieniędzy, doposażone w sprzęt szkoły, wsparcie na szkolenia. To wszystko ma podnieść jakość kształcenia w grudziądzkich placówkach.
Od wielu lat już w Grudziądzu kontynuujemy prace związane z rozwojem szkolnictwa zawodowego. One idą kilkoma nurtami. Pierwszy to jest taki, że sporo wyposażenia technicznego do praktycznej nauki zawodu kupiliśmy w naszym mieście i to jak na przykład obrabiarki cyfrowe, różnego rodzaju pracownie. Dzisiejsza konferencja jest kontynuacją tych działań. Konferencja z pracodawcami, aby zapoznać ich z ich możliwościami, z naszymi możliwościami, że pracodawcy mogą wpływać na zmianę harmonogramu na przykład praktyk, ich uwagi będą uwzględniane, ale również na harmonogram nauczania, co kiedyś nie było do pomyślenia w ogóle. Dzisiaj to pracodawca jest najważniejszy i to oni mogą kształtować również program nauczania.
Miasto realizuje ostatni projekt z budżetu unijnego na lata 2007-2013, który dotyczy szkolnictwa zawodowego.
To jest największy projekt realizowany w ramach programu operacyjnego Kapitał Ludzki, bo wartość jego sięga 3 miliony 700, ale też dotyczy dosyć krótkiego okresu czasu i z tego względu wartość jego jest jakby szczególnie wysoka. A nasi uczniowie biorą w nim udział właśnie dlatego, że stawiamy na szkolnictwo zawodowe, na to, żeby nasi uczniowie coraz lepiej byli przygotowani do pracy, ale też żeby nasze szkoły się rozwijały, bo przypomnę, że w ramach tego projektu powstaną również dwie duże pracownie w szkołach zawodowych, w Zespole Szkół Technicznych i w Zespole Szkół Mechanicznych o łącznej wartości 1,5 miliona złotych.
Dyrektorzy szkół dobrze oceniają współpracę z przedsiębiorcami. Radość jest tym większa, gdy absolwenci znajdują zatrudnienie, nierzadko w zakładach, w których odbywali praktykę.
Absolwenci zespołu szkół technicznych nie mają większego problemu z zaangażowaniem się w pracę zawodową. W kontaktach z pracodawcami obecnie Dowiadujemy się, że ci absolwenci są potrzebni, wobec tego znajdują pracę albo idą na studia. A kontakty z pracodawcami mamy już od wielu, wielu lat i one są bardzo ścisłe i to nam bardzo pomaga w pracy naszej dydaktycznej, bo to i mobilizuje młodzież do nauki. Jednocześnie my jako szkoła jesteśmy zorientowani, czego pracodawcy od nas oczekują i staramy się, przynajmniej się staramy bardzo, żeby ci absolwenci byli przygotowani pod kątem potrzeb naszych pracodawców. Może nie zawsze to spełniamy wszystkie wymagania naszych pracodawców, ale po to są takie spotkania, między innymi jak dzisiaj, dzięki którym myślę, że usprawnimy naszą współpracę z pracodawcami.
W ramach projektu część funduszy przeznaczona jest na organizację staży, seminariów, zajęć specjalistycznych czy wizyty w przedsiębiorstwach.
My jako firma jesteśmy zainteresowani przyjmowaniem młodych ludzi na praktyki. Z jednej strony dając im możliwość zapoznania się z realnym otoczeniem biznesowym, realnym środowiskiem, w którym później mogą znaleźć pracę. Jest to też bardzo istotna informacja zwrotna dla tych uczniów, ponieważ wiedzą, czy nawet ich preferencje zawodowe są zbieżne z tym, co w rzeczywistości się dzieje. Natomiast firmy też w tym czasie mogą tak naprawdę <clears throat> ten czas poświęcić na praktyczne właśnie zadania, dając konkretne zadania praktykantom. My mamy takie praktyki, mamy praktyki z zespołem szkół tutaj technicznych w Grudziądzu, też ze zespołem szkół ekonomicznych i w naszej perspektywie, czy tutaj w naszej ocenie się to sprawdza.
Seminarium, które odbyło się 12 czerwca, było okazją do dyskusji o sytuacji szkolnictwa zawodowego w świetle wprowadzanej reformy na przykładzie grudziądzkich szkół zawodowych. W ramach seminarium odbyły się również konsultacje na temat programów praktyk i zajęć praktycznych w zespołach zawodowych.
Konferencja służy temu, żeby zasięgnąć opinii pracodawców, ale bardzo konkretnej, dotyczącej tego, jak zmodyfikować programy praktyk i programy nauczania, tak żeby one bardziej odpowiadały pracodawcom i ich potrzebom i temu, żeby nasz absolwent był lepiej przygotowany do stanowiska pracy przygotowanego przez pracodawców.
W ramach przedsięwzięcia przewidziano staże dla ponad 200 uczniów u ponad 40 pracodawców. Ilu z nich wykorzysta szansę, w dużej mierze zależeć będzie od nich samych.
My jesteśmy pozytywnie nastawieni, chcemy tych ludzi przyjmować, chcemy dawać im tą szansę i mówimy, to jest w ich rękach. Jeżeli wykorzystają tą szansę, mają szansę nawet na późniejsze zatrudnienie, czy czasowe, czy nawet długoterminowe, bo też mamy takie za sobą doświadczenie.
Natomiast jak wszędzie, pewnie jest część młodzieży bardziej zaangażowana, część mniej, natomiast ci, którzy wykazują takie zaangażowanie, naprawdę mają dużą, większą szansę na znalezienie tej pracy. To też dla pracodawcy taka praktyka daje dla pracodawcy już wcześniej informację zwrotną, czy dany kandydat no, sprawdzi się w rzeczywistości, w której potencjalnie później może pracować.
Przypomnijmy, zadanie realizowane jest w 6 zespołach szkół ekonomicznych, gastronomiczno-hotelarskich, technicznych, mechanicznych, budowlanych i plastycznych oraz rolniczych. To wszystko w programie Skaner Grudziądza. Na kolejny zapraszamy za tydzień.